O! O, siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku, w którym, no, sami widzicie, jestem w Seaciku, odpalę go sobie. No, chciałem wam ponagrywać, patrzcie, która jest godzina. Wyjechałem o północy, miałem do pokonania takie 300 kilometrów, bo później już formalności załatwiałem. No i powiem wam tak, tyle mam pieniędzy, oszczędności. No nie będę owijał w bawełnę, tak, jest dla mnie przykra historia. Dziadek mój umarł, no niestety pomył, tak, pomył, umarł, jak to tam zwał, tak zwał. My dzisiaj przepisał mi gospodarstwo, no. Napisał, że Maks, Prezes będzie miał tam gospodarstwo, ten tego, nie. No także my jedziemy Seacikiem. Ja wiem już na mapkach, gdzie jest to gospodarstwo. Pogrzeb dziadkowi zrobiliśmy, ale on już taki już na stare lata nic nie robił, bo nie miał siły, to jakby pszczółki miał, to mu sąsiad... Prawie wypadłem z zakrętu! Kurw. Aha, widzowie, no dobrze. A resztę sobie pójdziemy na piechotę. Dziadek też lubił mieć wypadki, także porzucamy Seacika w rowie. A w ogóle ja go malowałem wałkiem, a ten czerwony kolor to ostatnio zderzak połamałem i go właśnie kupowałem nowy i znowu będę musiał kupić nowy, nie? O, już widzicie gospodarstwo, poczekajcie, no zrobię taki myk. O, dobra. No i tu macie gospodarstwo. Piękne, tu oponki, takie ładne, pomalowane tam też. Dobra, ja sobie wejdę furteczką, o. No i dzisiaj przedstawienie gospodarstwa. Wchodzimy, co widzimy? Budynki. No i właśnie mówiłem, kurki sąsiadka robiła, a miodzik sąsiad. I coś tam dziadek dawał, marzy ten. Tu dziadek sprzedawał, no ta sąsiadka gaz. Tu betoniarka stara, nieużywana na złom pewnie. Jakieś cegły pozostałości. Tu ładny żywotłot, przeskoczę sobie. Jakieś koło od wozu, nie wiem co. Grilla. Stary już widać. Tu, co to jest? Rower i coś jeszcze. Tu krzesełka na grilla. No tu się wchodzi do domu, nie? Tu, o kur... Co to jest? Tu kanister, nie? Tu, nie wiem, co to też chyba kubeł, jakaś ławeczka, tu o koryto dla kurek. Tu te rury, wszystko, jajeczka, ławeczka, o, karszer, umyjemy kurkę, o. Tu mamy jakiś ogródeczek. Dobra, tu mamy kurkę, taka ładna czarniutka, patrzcie, patrzcie, jaka ładna, jakie ma oczka. Przybliżę wam, czekajcie.
Nie obracaj się, patrzcie, jakie ma oczka. No dobra, nagrywa się, nagrywa się. No i tu jest druga brama na gospodarstwo. Otworzę ją sobie. Mogę wam zdradzić tak, tu jest moje pole. No porane, nie? Pole, ale powiem wam tak, pole jak pole. Ale ja mam 7 hektarów z tego co wiem. Razem z całą posiadłością 8. No i zaczniemy tu. Jakaś dwukółka. To jest od nie wiem czego. Od cyklopa na pewno, z tego co pamiętam. To jest do Big Bagów dziadek miał. No, każdy wie. Oj, brony. Tu przetrząsarka. Tu przyczepy. No widzicie, tu o. I tu o. Dobra, bo zgubię bolec. Dwie przyczepy. Dobra, idziemy naprzód gospodarstwa. Tu nie wiem, co się stało. O, no i właśnie, takim wózeczkiem dziadek już pod koniec swojego żywotu, że tak powiem, jeździ. Rejestracja taka. No, a tu Polonez PCTTS. Dziadek lubił mieć Poloneza, tylko już na stare lata, mówię, już nie mógł jeżdżać, więc sobie kupił takie oto, no ja powiem gówno, nie? O, jaki silnik, patrzcie. Nie wiadomo, czy to nie pali. Patrz, będziemy testować w następnym odcinku, poczekajcie. Kurde. Ale akumulator jest jakiś warty, nie? Dobra, tu dwukółeczka. O, nawet podczepiona jeszcze. O, no to wiecie co, zasilania nie będzie. O, a tu chyba nowy nabytek dziadka. No, to był jego nowy nabytek, przyczepa. No widać, że trochę używana tu, ale przyczepa jak przyczepa, nie? Dobra, co dalej? No dobra, tu idziemy. Tu jest, z tego co pamiętam, bo ja kiedyś u dziadka byłem na wakacjach, nie? To tu jest obora dla krów. Tu jest do mieszania, że tak powiem, gnojowicy. To jest taki agregacik ładny, kosiareczka, meduza. O, ale nie ma tego fartucha. A tu nie wiem co. Opryskiwacz taki zwykły. A tu dla kurek jeszcze karma została. No to dobra, tu oczywiście glebogryzarka. Tu brony. Węże do gnojówki, do nie wiem czego. Ile gnoju! Znaczy obornika, tak, obornika. No ale wiecie, u mnie w stronach się mówi, że tak powiem na gieno. Tu, o i tu jest sąsiada posiadłość odtąd, ale wam pokażę. Dziadek tu miał zawsze 30, pamiętam, tak? Bo u niego już ostatnio runęła stodoła, z tego co mi dzwonił, bo ja z dziadkiem dzwoniłem, miałem dobry kontakt. Dobra, teraz tu idziemy. Tu jest taka, o, żmijka.
A tu co jest? O! Pająk! Coś nie było zgrabiarki, zgrabiarka. Przytrząsać chyba też może. Tu jakieś, nie wiem, pierdykło chyba koło. No, jakieś pewnie pękło. A tu wiata stała, z tego co mi dziadek opowiadał kiedyś, ten gościu mu mówił. No tu, no właśnie, no pierdykła na pewno, bo tu jest ten gruber. Tu jest ten, to kiedyś w wiacie stał. Tu jest taki, o, do ziemniaków, tu jest do obornika, do gnojówki, tu jest pług, tu jest sadzarka. No i poczciwa 60. A to nie jest 60, to jest 3P teraz widzę po tym. A no tak, bo dziadek miał 60 i 3P, ale sprzedał i wymienił na taki nowszy ciągnik. A może by kiedyś kupić. Błotniki miał takie dziwne. No tu akumulator na pewno też jest gdzieś, tylko gdzie, nie? Czekajcie. Dobra, zamknąłem. Akumulator na pewno tu jest gdzieś. Już poczekajcie, już się tak zniżę. Tu jest akumulator albo gdzie. No ale dobra, mniejsza z tym, naładuję i odpalę jeszcze, nie wiem. No i tu biny są, nie? Tu jest druga chyba obora, z tego co pamiętam. Tu o. No to dobra, przejdźmy już do rzeczy. O, tu nawet otwarte było, tu chyba pracowników. O, tu kubłe jakieś. O, łopata! To ten obornik wyjmie. O, a tu ciastka, spróbuję te ciastka. Ała, moje zęby! Ty, te ciastka chyba z 3 lata już mają, ale dobra, wiem gdzie dziadek je kupywał. Z czerstwy chleb, nawet nie będę próbował. Kupię takie same, nie? Na pamiątkę dziadka będę sobie kupywał. No dobra, a tu co jest? Włącznik światła? Nie. Tu już widzę okno otwarte, ale dobra, tu jest zapyrte, tam jest jakiś chyba rower z silnikiem czy coś takiego. Ty, a tu, o kurde, tam jest ten ciągnik, co mi dziadek opowiadał, że kupię. A tu co jest? A, takie... O kurde, cross dziadka! Ej, właśnie, bo ta rejestracja jest kosa, nie? I on chodził jak kosiarka spalinowa, bo to jest dwusuw, słuchajcie. Aha, nie odpalimy sobie, nie? No dobra, zapomniałem o tym. Ale łapie, łapie, tylko akumulator jest pewnie już bardzo słaby, bo no nie ukrywam, że jeszcze nie kiedyś ostatnio, bo do tego nie trzeba rychten, to dziadek, no z 3 lata temu, czy nie wiem w sumie, może ładował ktoś albo ten, w każdym razie odpala. No i tym uciekał przed policją, także trzeba chyba rejestrację zmienić. No dobra, przejdźmy do tego. Tu jest zapyte.
Zapyrtek, hop. Dobra, to sobie zostawię jako kąsek. Tu. O! Ten! Mulcher! No i... O, do nawozów! Ty, a to nowe jest? Ej, nowe to jest! A tu co jest? No, taka ten. Dobra, zamknę to. No i dobra, tu otwieram. Dobra, tu większe otworzę. O kurde, o, presa, ale tam na ten... Cyklop! O kurde, to do siewnika pewnie. To jest do kukurydzy. To jest pług. Grub ten. No. Fajne rzeczy. A tu taczka, nie? I kura. Dobra, a tu jestem tyłem odwrócony. Dobra. Idę do tyłu. A! Kurde. Co tu jest? Aj, obciążnik. Dobra. 3, 4. Zetor! Jak to mówili? Zetor Polska moc! Także, no oczywiście nie Polska, ale Polska moc, nie? Czekajcie. Otworzę sobie drzwi, nic nie będę grzebał. A tu siewnik jest z tyłu. O kurde! No ale dobra. Czekajcie. Dobra. No ale mamy tu ładny Zetor, to jest Zetor i to na nowy jest prawie. 8011. Ty, to jest najnowszy nabytek dziadka, tyle wam zdradzę, nie? Dziadek to ostatnio kupił. Znaczy, no nie ostatnio, jak jeszcze chyba 2 lata po tym, jak za nie mógł, to... A, zamknę się! To co, ty mi to sobie kupił. No ale już później, wiecie, nie mógł, problemy zdrowotne. No i wtedy ten wózeczek sobie kupił. No dobrze, to chyba na tyle, tak? A, tam jeszcze tył gospodarstwa. Tu jest też jakieś moje pole. Tu też. A tu pamiętam, że też było pole. Ale dziadek zrobił. Tu jest miód właśnie. 64 palety. Nie wiem, jak to ten jakiś stary, ale go sprzedam na targu. Tu jest druga plandeka. Tu jest... Jak to się nazywa? Raz, dwa i jeszcze na to to 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Także 7 jest tych, jest co posadek. Ulów ile? Ile ulów? Ała, bo mnie gryzą. Dobra, 2, 4, 6, 8, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. 15 ulów, nie? Miodu też jest trochę. No i tu tą wiatę. No tu trzeba porządku, nie? I zrobić te gospodarstwo i w ogóle. No ale to też czasu potrzeba, nie? Dobra, biorę na razie to elektryczne, niedługo, niedawno dziadek umarł, to biorę i... Czekajcie, ile to jedzie?
Czekajcie, testujemy VMAXa. O Jezu! Ale to zapiernicza 38 na godzinę. Panie, ratuj! Panie! Ratuj! To elektryczne, to mi tego nie słychać. Ty, ale migacze ma. Dobra, i z całej pety w tego Seata, nie? Walimy i zobaczymy, co się stanie. No ale widzicie, aż daszkiem siarałem, ale to nie, to było na ten. Aha, nic się nie stało, nie? Czekajcie. Pewnie olej... Dobra, nie będę go odpalał, bo pewnie olej się przegiął, nie? Bo jest prawie bokiem, nie? Nie wiem, co z nim, ale... Jakaś rejestracja też. O kurde! Aż tu spadła gałąź. Czekajcie. Muszę tę gałąź wyciąć szczerze, bo mnie to zdenerwowało teraz. Wytnę te gałęzie. Dobra, teraz tu. Jeszcze. Dobra, jest. Nie zapyla się jeszcze tu jakieś gałęzie. Ty, coś poszło. Dobra, czekajcie, spróbuję. Aha, krawężnik, nie? No to super. Dobra, nie będę robił, jadę na gospodarstwo. Ja nie wiem, czy jadę, nie wiem, moje ciągniki są do wywalenia, to może od kogoś pożyczę, ale jestem tu nowy, to mi nikt nie pożyczy. A niech stoi tam ten rupieć. Mam poloneza teraz. Nie no, ale w jakąś linkę bym pożyczył. Tam, zresztą pojadę do składu żelaza, se kupię. Ty, a czekajcie, bierze go na koło. O kurde! Ale dziadek se machinę kupił. Czekajcie. Dobra, dobra, dobra. Kontroluję to. Dobra, o, widzieliście? Dobra, jeszcze raz. Dobra, dobra, kontroluję to. Dobra, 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 dobra. A. O, prawie walłem, prawie walłem. No ale dobra, za razie to opuszczam. Uwożę sobie obornik, nie? Poczekajcie. Biorę łopatę. Łopejta. Tak zwana. Biorę na łopatę. Łopatą do taczki. Ty, pełna taczka? Kurde, <laughs> pełna taczka pełniejsza od szpadla, nie? Czekajcie, bo zanoszę to tak, bo skoro taczka jest mniejsza od szpadla, no to człowieku. Dobra, idę tu.
Dobra. O ja. Ile jest? 810. Dobra, bo jak, że tak powiem, obornik muszę kłaść tu, bo Sarajo gdzie popadnie. Też zwierzątka. Czyli kury, nie? Dobra, tu mogę. Dobra, pyk. Dobra, cyk. Dobra. Tu. Zaraz zobaczę, co tam jest, nie? Dobra, teraz tu. Idę po następny szpadel. Dobra, jeszcze jeden szpadel. Dobra, jeszcze jeden szpadel, tak jak mówiłem, i zaraz będzie koniec. Dobra, o, cyk. Dobra, to otwieram piłę, czekajcie. O. Dobra. Ty, tu rower jest. U niego się tu na tego odpala na kopkę. Dobra, jadę do Seatka zobaczyć. Ale to popyla. Ło! Prawie gościa rozjechałem. Dobra, wjadę z wielkim impetem, zamykam oczy, zamykam oczy. Dobra. O! Minęło chyba z 3 godziny. Mnie jakiś łepek znalazł, odrzucił. To mi rower podniósł, pomyślał chyba, że jakiś menel albo co. No i mi tego Seata pomógł zrobić, nie? Także teraz Seacik jest, o kurde. Także może olej nie wyleciał chyba jeszcze bokiem. Kurczę, nie pali, nie? Nie będę akumulatora, czekajcie.
Odczekam chwilę. Dobra, zapłon. Dobra, i gazu. Dobra, dogrzewam go. Uuu, do przodu. Dobra, jedyna, dwuja i trójka. I czwóra. Dobra, przez słoneczniki, ale to nic. Jestem kierowca rajdowy, nie? Dobra, tu. O kurczę. Kogut mi wylazł. Dobrze, widzowie, także ja się żegnam na tyle tego gospodarstwa. Oczywiście, a to się nazywa seria Bamberska Wieś. Siema!